Jeden z pierwszych aparatów słuchowych polskiej produkcji na tranzystorach germanowych T G pięć firmy Tewa. Tutaj dla przykładu pokazałem jeszcze te tranzystorki nieużywane, niektóre. Właśnie tutaj mamy taki, tutaj drugi. Zapałka do porównania to był stosunkowo mały przyrząd, który był zaczepiony do kieszonki. To był potencjometr regulacji słyszenia, głośności. Się wkładało baterię. Wzmacniacze wtedy jeszcze robiono na dodatkowych transformatorkach, które tutaj widać właśnie. Te transformatorki tutaj jeden, tutaj drugi. Kondensatory styrofleksowe, niektóre jeszcze jakieś elementy widoczne. No kiedyś tak wyglądała technika. Jeszcze montaż oczywiście nie na płytce drukowanej, tylko typowy kabelki. Widzimy jeszcze elementy, niektóre z mosiądzu są. Potencjometr przykręcony na śrubeczki. Ale tak to działało. Serdecznie zapraszam do oglądania moich innych filmów. Dziękuję.